Halo, dzień dobry wszystkim. Dzisiaj jesteśmy w kolejnym odcinku na moim kanale. I dziś zrobimy sobie opening konta. To jest konto FA, polskie, nie crack, tylko zwykłe konto do jednoosobowego użytku, tak. I co? Zacznijmy sobie, zobaczmy, czy jest ratowanie. Ratowanie jest. Już trochę się ładuje. Ale jest. 27 mocy. Jakiś upiór 8.2, grabarz 8.2, chociaż tym się nie będziemy za bardzo zajmować. Ponieważ przejdziemy sobie do Battle Royale'a. Czy wszystko jest? Nagrywa się? Nagrywa się. A i już za parę dni, jak coś, będzie rozstrzygnięcie konkursu ze skinem do CS-a. Będzie też kolejny, więc radzę uważać. 33 poziom w tym sezonie, 32 stopień karnetu, karnetu nie ma. Okej, i teraz tak, wejdźmy sobie, tutaj jest sklep oczywiście, 980 fałdolców. Dobra, o, widzimy już, że jest ta pani, jest plecaczek i jest, o kurcze. Dobra, najpierw to. To w miarę nieważne, serduszka na przykład, lotnia, parasolki. O, jest smok z tego ognistego pakietu, jest ten od Avengersów. Ten samolot. Nieustraszona, czyli z karnetu lotnia, ta lotnia, która była do giftowania tylko. Zimny front, o, z pakietu chyba. Czy to jest z pakietu, czy nie? Tutaj ta piracka lotnia. Okej, ciekawie. Parasolki, nie ma śnieżynki. Ale jest za to ta, której ja chyba nie miałem, czy miałem? Nie wiem w sumie. Okej, ciekawie to wygląda. I teraz kilofy. O, jest ten garniec z sezonu, znaczy z tego, ze święta Świętego Patryka w Irlandii. Jest też cukrowa laska z tego, ze świąt.
Jest ten czorożec. Kilof taki zimowy. Jest kilof od pani Kruczycy. Kosa. Jest ten kilof z eventu. Jest łopatka, tu jest jeszcze saperka. Nie, trochę tych kilofów jest, w sumie nie ma aż tak dużo, ale są fajne. Kilof od Omegi, ten kilof łom jest. Okej, ciekawy, zostawmy sobie ten i teraz plecaczki. Albo nie, może nie plecaczki. Najpierw tanice. Dobra, tu jest breakdown. O, jest show tańca, całkiem fajny taniec. Jest ten pojedynek taneczny, też z filmu. Jest electro swing. Jest to żywe srebro, jest kopanie kilofem. Całkiem fajne te tańce, nie ma ich też jakoś bardzo dużo, ale... O, jest prezent, w prezencie nic nie ma. Dobra, już jestem, sorki, za chwilę ten. Jest show tańca, to takie uderzenie. Jest świętowanie? Nie, tańce są całkiem fajne. Jest ta kuloodporna emotka, tańce są fajne. I teraz przejdźmy sobie do tego, jeszcze są malowania. Jest to świąteczne, jest to darmowe. Jest to fioletowe malowanie. No nie, nic ciekawego w sumie. I teraz możemy przejść sobie chyba do skinków. Od dołu. Karnetowe, tutaj Yeti, też z karnetu, wszystko, to nic ciekawego. Ta pani, o, jest do niej edycja stylu, to fajnie, fajnie. I dalej, co jest dalej? Jest pani z tego, z pakietu ognistego. Tak, może zdejmijmy sobie plecaczek, jeszcze tak. A. Dobra, na szybko. Jest pani z ognistego pakietu. Jest Omega, oczywiście. Jest Luxe, czyli są wszystkie style, nie ma. Ja też nie mam wszystkich, też nie mam tego ostatniego. Jest Lodowy Strażnik Miłości.
Jest pani Red Knightka lodowa. Jest król lodu oczywiście, jest kowbojka. Jest różowy miś. Różowy miś zawsze na propsie. I teraz skiny tryhardowe. Jest ta świąteczna elfka. Jest Scarlet Defenderka. O, są farmerzy. Jest pan strażnik grządek. I jest pani ta ze słonecznikiem. Musiałem sprawdzić, czy tutaj mikrofon jest. Wszystko git. Już tutaj jestem? Jestem. Jest ta pani ze słonecznikiem. Jest pani ze Świętego Patryka też. Jest ta różowa ze Świąt Wielkanocnych. Jest latarnia. Też całkiem fajny skin. Jest komandoska. Mikołajka. Jest ta pani, którą oczywiście mieliśmy od razu ubraną. I teraz kawałeczek wyżej. Uhuhuhu. Jest pani sędzia. Fajny tryhardowy skin. Jest piłkarz. Na razie ciekawe, czy będzie też piłkarka, czy sam piłkarz. Zobaczymy zaraz. Jest reniferka. Ta pani Miraż. Jest oczywiście pakiet startowy. Jest Kalisto. To też ciekawie. Jest pakiet startowy kolejny. Jest zbuntowany agent i teraz. O, jest pan Ciastek. Przypalony, uśmiechnięty. Super, super. Jest kolejny pakiet startowy. Kolejny jest Marshmallow. No, troszeczkę chyba strata V-Bucksów, ale cóż, cóż. Kolejny pakiet startowy. Kolejny pakiet startowy. Jest czaszkownik. Fioletowy chyba nie, nie? Niestety nie. <clears throat> Jest lodowy as. I teraz ostatnie ten. Jest pan dinozaur. Jest Battlehound. Płomienisty. Fajnie, fajnie wygląda. Lodowy kruk. Zwykły kruk. Pani Kruczyca. I pani Hime. Bez maseczki, oczywiście. Oczywiście jest grana bez maseczki. I to nie jest konto na giveawaya, to jest konto dla mnie. Takim sobie teraz będziemy grać na live'ach. Oczywiście można pododawać po niku. Niku jeszcze nie zmieniałem, więc można dodać po niku. Na razie chyba nie zmieniam, więc możecie dodać po tym niku. Oczywiście będę przyjmował od niektórych osób, od niektórych nie. Zależy od kogo. <laughs> I co? I może plecaczki zobaczymy jeszcze. Jest koło. Są skrzydełka od pani Luxe. Złote nieodblokowane, to samo co u mnie. Jest tarcza lodowa. Są te ciekawe paski, jest ta pelerynka od Battlehounda. Kokardka. Maczeta. Te plecaczki, ten od Skulltroopera. Jest gitarka. Są te skrzydełka fajne, fajne naprawdę. Jest to, co pasuje bardzo do tej pani, także też super.
O, no i są skrzydełka. Skrzydełka chyba muszę sobie dodać do ulubionych, no po prostu muszę. Załóżmy to sobie na razie o tak. Jest ta tarcza taka. Są kolejne skrzydełka. Dużo tutaj jest tych skrzydełek. Jest ten plecaczek fajny, naprawdę fajny. Jest plecaczek od Rexa. Plecaczek od Kruka, oczywiście lodowego. Od zwykłego też gdzieś tutaj jest. Czy nie ma? Nie, no musi być. Co się stało? A, tutaj jest, dobrze. Nie zauważyłem go. Jest oczywiście zwykły plecaczek od Kruka. Jest ta pelerynka, są te skrzydełka. Ten fajny kotek. I tutaj jest deska. To jakieś style, można sobie porobić różne style. Nie wiem, jakie style kto co ma. Chociaż tej deski raczej nie będę za często nosił, wolę grać bez backblinga. Jest ten oczywiście, to jest od pakieciku startowego, tak? Jest pelerynka, ciastek i plecaczek od Kalisto i chyba tyle. 980 V-Bucksów. Kod oczywiście IB Maciuś. Dobrze, jest kodzik. Sklep dzisiaj taki, ten demo, Gorgon. Ciekawy skin, <laughs> ciekawy. Jest też ten oficer. Są jeszcze dzisiaj te skiny z dnia właśnie tego. Amerykańskiego. Nie wiem, jak to święto się nazywa. Tu jest jeszcze drugi plecaczek, który jest teoretycznie do tej pani, ale tamten według mnie trochę lepiej pasuje. Myślę, że takim setupikiem, chociaż chyba albo może takim setupikiem, albo takim setupikiem będziemy sobie wbijać na arenki. Najprawdopodobniej takimi będziemy sobie te arenki grać. Tutaj jest 200 ileś punktów, więc luzik. Praktycznie tyle co u mnie. No troszeczkę mniej niż u mnie. Ja to mam 30 chyba punktów do awansu. Dobra, dziękuję wam za oglądanie. Oczywiście łapeczki w górę można zostawiać. Może jeszcze ogarniemy jakiś opening kolejnego konta, jeśli będzie dużo łapek. I jest giveaway na skina jeszcze. Możecie się szybko załapać na skina z Counter Strike'a niżej, więc możecie się załapać. Tam szukajcie giveawaya na USPK. Moment siły Factory New. Dziękuję wam za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć, cześć.